Hej wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, a dzisiaj ze mną jest Veggie. Witam cię.
Witam, cześć.
Co cię tu sprowadza na Rift Legends? Co cię tutaj łączy? Bo coś już wspominałeś, że będziesz trenerem. Jakiej organizacji i jaki będzie skład tej organizacji?
No jest tak, Devils1 to jest ogromny eksperyment, więc połączyliśmy się z Devils1, będziemy się nazywać Devils1. Kiedyś miałem team, no bądź co bądź mamy trzy osoby, które przynajmniej kiedyś grały pod tą nazwą, więc tak, niby taka nazwa, zastanawialiśmy się nad tym długo, no legendarna, może lepiej ją nie ruszać, no ale z drugiej strony mamy KMF, nie? Więc tak pomyśleliśmy sobie, że jak oni tak cwaniakują, to my też. No i gdzieś tam no, zebraliśmy taki skład bardzo eksperymentalny, no nie da się ukryć, że jest to zachłanny skład, no bo jednocześnie będziemy najmniej najprawdopodobniej trenować ze wszystkich drużyn. Chcemy streamować wszystkie nasze scrimy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście chcemy wszystkie POV streamować i też ja będę streamował, więc to będzie taki zespół, który jest złożony z głośnych streamowych nazwisk. Tak, mamy Arquela na topie, potężny gracz teleportu. Mamy też oczywiście w lesie Xeonera, no tutaj właśnie ciekawe, prawda, no bo Xeonerr teraz grywał, można powiedzieć, competitive na takim poziomie, byśmy powiedzieli, bardzo wysokim. Natomiast teraz jest okazja dla niego, żeby gdzieś tam, miejmy nadzieję, podbudować się w tym projekcie i rozwinąć jakoś swój stream. Overpow na midzie, niestety nie ma go na Media Day, bo odbiera mieszkanie, ale to dobrze, to oznacza, że ma sukcesy w życiu, to się liczy. Na AD carry mamy Luckera, więc no tutaj też Lucker miał taką lekką przerwę międzysezonową i też tak pomyślał, że fajnie będzie, jak coś swojego rozkręci. No i Vander, no więc tutaj wykopałem, podkopałem starego zawodnika i no na koniec dnia ja tu jestem na trenerce, ale zaznaczam, że będę chciał znaleźć kogoś do pomocy. Będę chciał znaleźć kogoś do pomocy i liczymy na to, że będzie ogromny młyn, który fajnie będzie się oglądał.
No też patrząc w ogóle, Vander ostatnio też jakby trenował składy, może też jakby coś od siebie doda. I skład wygląda tak na papierze no dosyć mocno. Są to raczej tacy weterani, nawet jeśli trochę nie grali, no to jednak swego czasu wszyscy grali na dosyć wysokim poziomie. I jakie są ambicje takim składem? Czy to jest tylko content, czy jakiś wynik może? Jaki by właśnie taki wynik satysfakcjonował?
Dlatego to jest taki bardzo zachłanny skład, bo jeżeli będziemy wszystko przegrywać, to nie będzie się to dobrze oglądać. Tak jakby jedno jest moim zdaniem rozłączne z drugim. Jeżeli chcemy, żeby się dobrze bawili widzowie, to i my też musimy się dobrze bawić. Na koniec dnia, jeżeli będziemy wszystko przegrywać, nie będziemy się dobrze bawić. Więc jest to bardzo duży konflikt tutaj na szeregu polach. I przez to to jest taki eksperyment. No naszym celem na pewno jest nie spaść z ligi.
Idealnie byłoby dostać się do playoffów, ale słuchaj, no 4 drużyny się dostają i spójrzmy na inne line-upy. Sezon będzie bardzo ciężki, więc szczerze mówiąc, my chcemy wygrać jak najwięcej meczów się da. My nie dajemy sobie żadnej pozycji w tabeli. Na pewno nie chcemy mieć 0 wygranych map. Tak jakby naprawdę do każdej mapy podchodzimy na zasadzie takiej, że dobra, wygrać najbliższy mecz, to jest nasz cel i nie jesteśmy faworytami w tej lidze. I oczywiście jesteśmy wszyscy starymi dziadami, bo jak tak mówiliśmy, to nasza średnia wieku jest chyba najwyższa w lidze. No i cóż, no taki skład wykminiliśmy. Zobaczymy, czy realnie takie doświadczenie pomoże, czy wręcz przeciwnie, wszyscy będziemy tacy już zmęczeni, bez jakiejś tam motywacji, dawno nie graliśmy, nie wiemy, co się dzieje, ale najlepsze w tym jest to, mam nadzieję, że wszyscy będą mogli to oglądać i nie jest to obarczone jakimś ogromnym ryzykiem, bo też fajnie udało się dogadać z devils.one, tak jakby nie mamy jakichś wielkich oczekiwań ani w jedną, ani w drugą stronę, więc tak jakby traktujemy to jako eksperyment. Za półtora miesiąca będziemy wracać do rozmów, czy dalej kontynuujemy, czy nie. Natomiast mamy nadzieję, że przynajmniej będzie się to dobrze oglądało i wy będziecie mieli okazję zobaczyć wszystkie nasze wygrane, jak i przegrane.
Tak, skoro mowa o devils.one, dlaczego akurat ta drużyna? Czy to jakby oni wyszli z tą inicjatywą, czy to jakby wy wyszliście z tą inicjatywą, żeby wystartować w Rift Legends? Jest wielka zmiana, Ultraliga jakby nam odchodzi w zapomnienie trochę, teraz chodzi Rift Legends, bardziej taka może medialna liga i jakby skąd pojawił się pomysł, kto wyszedł z inicjatywą i dlaczego akurat tutaj łączycie siły z devils.one?
Dość jest prosta, bo tak naprawdę moja <laughs> inicjatywa wyszła przypadkowo. Ja wiele off-sezonów uczestniczyłem wbrew pozorom pośrednio, rzadko kiedy byłem bezpośrednio zaangażowany, ale często w tych off-sezonach uczestniczyłem z dwóch powodów. Raz, zawsze chciałem, żeby tort, że tak powiem, rósł. Czyli nawet jak nie byłem w żadnej drużynie, to czasem za darmo pomagałem, jakieś tam gracze próbowałem dogadywać, jakieś tam sklejki składałem dla niektórych ekip, nawet jeszcze jak była Ultraliga. Więc to był podobny off-sezon dla mnie pod tym względem. Mówię o tych takich końcowo-rokowych, pod koniec roku, że tak powiem, off-sezonach. Bo tak między sezonami to rzadko się udzielam, ale jak już się zbliżał koniec roku, to nawet w Ultralidze kilka off-sezonów coś tam robiłem. I no, bardziej traktowałem to jako, no, po prostu nic za to nie biorę, liczę na to, że scena będzie się rozwijać. Więc taka może motywacja wewnętrzna. No i druga rzecz, no często uczestniczyłem z powodów takich, żeby w razie czego zawsze mieć jakiś taki mały paluszek u nóg gdzieś tam dotknięty w tym oceanie esportowym polskim i gdzieś tam mieć jakieś info behind the scenes, mieć kontakty. No i zaczęło się podobnie tutaj. No i głównie myślałem o tym, co zrobić z Vanderem. To była moja główna inicjatywa, bo z Vanderem się widywałem praktycznie co weekend przez ostatnie pół roku. Tak przypadkiem, no, przychodził się do Warszawy jakieś. Dobra, dawaj, Barcelona gra, polska reprezentacja i tak, i tak. Co do słowa i się wkurzyłem na niego, Bo mówię, kurczę, jest w tej Polsce, no powinien coś robić jednak w tej organizacji, albo własną organizację, albo grać gdzieś. I to była taka moja pierwotna, że tak powiem, inicjatywa. No i tam od słowa do słowa, tam z Vaderem żeśmy pogadali, tak jakby rozkminialiśmy, czy da się coś fajnego złożyć. No i w skrócie odezwałem się po prostu do chyba większości, no nie do ZT, bez przesady, nie jestem sprzedajny. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam. <laughs> Nie no, żartuję, nie no.
Ostatnio trochę o tym głośno, o tym sprzedawaniu.
Był już tam Hachi, był już tam Hachi, co ma zrobić, no jest lepszy, jest bardziej zaangażowany, no i nie będziemy się duplikować. No, ale chyba do całej reszty w sumie się odzywałem w ten czy inny sposób, więc w skrócie do top 6 Ultraligi się odzywałem. No i po prostu w niektórych organizacjach mówiłem, ok, dobra, tu się da dogadać, dobra, tutaj to nie ma sensu dla jednej i drugiej strony, no, u nas, jeżeli chodzi o DV1 i my jako KMT, no to to jest po prostu win-win situation. Jakby oni nie za bardzo mieli ustrukturyzowany jakiś plan. My też zresztą, mówię, na początku przyszedłem ja po prostu z Vanderem i resztę graczy, że tak powiem, dobraliśmy, no i od razu uznaliśmy, że fajnie będzie spróbować, powiedzmy, jest restart ligi, coś nowego, jak wspomniałeś, fajnie będzie zrobić taki eksperymentalny projekt. Naprawdę, my nie mamy pojęcia, co to wyjdzie. My nie wiemy, czy będziemy mieli 0 winów, czy 5, czy no, wygrać ligę to bym nie obstawił nas, ale na przykład dla mnie musi być minimax. Minimum dla mnie to jest nie spaść z ligi, maksimum to jest czwarte miejsce. I no zobaczymy, gdzie realnie wylądujemy. No i dlatego Devils One, po prostu im też to podpasowało, że wreszcie będą mieli okazję mieć taki skład, który jest bardziej nastawiony na content, tak? No bo gdzieś tam kilka tych składów Devils One były takie ambicjonalne, złożone i na koniec dnia nie za dużo z tego wynikało, tak? No, ani Devils One się nie rozwijało, ani nie zwijało, tak jakby ta organizacja ma, żeby istnieć. To jest inne podejście z ich strony.
Tak, ale dla ciebie to jest jeszcze powrót jakby do bycia trenerem, nawet jeśli tutaj będziesz szukał jakiejś lekkiej pomocy, to dalej jednak pewnie coś się będziesz w tym temacie udzielał, przypada ci ta rola trenera. Co to dla ciebie oznacza, bo tak naprawdę no, oficjalnie coachem nie byłeś już od paru lat i teraz taki powrót, gra się zmieniła, też jakby rynek powiedzmy, że się zmienił, są nowi gracze, nowa meta, trochę inne podejście do gry. Jak ty się na to zapatrujesz właśnie na siebie jako na trenera?
Nie mogę siebie nazwać trenerem, znaczy oficjalnie tak, mam taką pozycję, natomiast prawda jest taka, no ja de facto mam powiedzmy jakiś rok czasu, żeby się określić w tym gamingu e-sportu z powodów prywatnych, tam styczeń 2026 będzie ważnym miesiącem dla mnie z różnych powodów, po prostu do tego czasu mam możliwość poeksperymentować trochę. No i mój cel jest taki, teraz jak odpalam streama mam średnio 100 widzów, których bardzo serdecznie pozdrawiam oczywiście.
Jeżeli za półtora miesiąca będę miał 300 widzów, dzięki temu, że w tym projekcie biorę udział, to jestem zadowolony. To jest tak jakby cel większości nas w tej drużynie, czyli no tam do naszych dużych streamerów @arquel i @overpow, no to po prostu chcą mieć content dla widza i fajnie, że to się będzie kręcić. Dla tych, co chcą właśnie gdzieś tam zacząć, czyli dla Karola, dla Damiana, nie wiem, czy @vander będzie streamował, mam nadzieję, że będzie, no to tak jakby jest to jakiś tam start, więc tak jakby szczerze mówiąc, to jest mój główny cel. Pod względem trenerskim to no trochę już tam mecze obejrzałem, powiedzmy z ostatnich Worldsów, tam obejrzałem tam w LPL-u, chyba to było OMG na Weibo, z tego co pamiętam, więc oczywiście, słuchajcie, nie będę oglądał tyle Lola, co inni trenerzy, tak jakby taki powrót do trenowania opartego na wynikach, no to nie, to się skończyło w czasach dawnych, tak, tak jakby w czasach roka 2014, tak, nawet jak byłem w Illuminar, to zawsze to było, że gdzieś tam jednak mam pracę, więc słuchajcie, ja dalej normalnie pracuję, etat, tak jakby to się nie zmienia, po prostu będziemy mieli projekt, gdzie coś tam oczywiście będziemy się starali na poważnie podczas treningów rozwijać się, ale no to nie będzie takie trenowanie jak, nie wiem, jak inni trenerzy widzę, jak Dachowski w ZN na przykład, tak? No oczywiście mam nadzieję, że mimo, właśnie na tym polega zachłanność tego projektu, mimo tego mam nadzieję, że nawiążemy walkę. Czyli mimo, że mniej czasu spędzimy, mimo, że będziemy streamować, mimo, że zebraliśmy się trochę przypadkiem, chcemy spróbować, więc no bardzo pod tym względem zachłanny projekt i no nie, no słuchajcie, no ja nigdy nie wrócę do takiego poważnego, poważnego, poważnego trenowania i dobrze, nie jest mi z tym źle.
Dobrze, to może już tak trochę zmierzając do końca, jakie są takie twoje ostatnie słowa, jeśli chodzi o ten wywiad dla widzów? Czego byś od nich oczekiwał i czy może chciałbyś coś przekazać, jakiś statement dać, coś jeszcze jakby zachęcić może do kibicowania, dlaczego akurat wy, bo jednak trochę tych ciekawych projektów będziemy mieli, tak więc no takie twoje ostatnia minuta do widzów.
Musicie nam kibicować, bo będziemy jedynymi w tej lidze pod psami, underdogami. Tak jest. Reszta napina muskuły, ma 10 kucharek, ściągają Delorda. No powiem tak, konkurencja nie śpi i my jesteśmy jedynymi swojskimi chłopami, którzy przyszli coś tu ugrać i staramy się z jak najmniejszymi zasobami uzyskać jak najwięcej się da. Każda nasza wygrana, nieważne czy będziemy mieli siódme, ósme, czy czwarte, czy piąte miejsce w lidze, każda nasza wygrana jest ogromnym wydarzeniem i chcę, żebyście byli zebrani i oglądali to wydarzenie razem z naszymi POV i komunikacją. Udostępniamy to i oczywiście drugą taką drużyną, która w teorii jest lustrzaną do nas pod tym względem, będzie KMF, bo też wiemy, że to będzie taki projekt oparty na content, więc mamy nadzieję być po prostu fajniejszym KMF.
No, tego wam właśnie życzę. Z byciem lepszym może być troszkę ciężko, bo KMF ostatnio...
Damy siebie wszystko, damy siebie wszystko. KMF, easy do zjedzenia, ich trener, no nie wiem, co jest 5.
KMF zaskoczyło ZTN, no to ktoś musi zaskoczyć KMF i z tym przekazem was właśnie zostawię.
Easy.
Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dziękuję.
No i dziękuję widzom za oglądanie. Do następnego. No i na razie.